Hej, jest sobota 2 grudnia i nagrywamy rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5. Dzisiaj jesteśmy u Ady, więc nagrywamy odcinek we dwójkę. Ada, powiedz cześć.
<laughs> Siema.
<laughs> Dobra, i zaczynamy od czego?
Moviedle. I zgadujemy, co to jest za plakat, taki rozpikselizowany.
Dobra. I proszę jako psychoanalityka powiedzieć, co widzisz na tym obrazku.
No <laughs> widzę tam jakiegoś typa pochylonego, coś przed nim, a na dole widzę napis perv.
<laughs> Okej.
<laughs> He's a perv. Nie no, żart.
Moim zdaniem to jest Tom Cruise.
No.
Tylko nie wiem, w którym filmie akcji, więc piszemy Oblivion, żeby nie być. Okej? Teraz już wiemy, że to jest Tom albo Tom.
No na pewno jest to Tom Cruise. Bo już wielkie Tom Cruise, no.
Tak, albo Tom Cruise ewentualnie.
Towel Cruise.
<clears throat> No dobra, to ja podejrzewam, że kurde, Minority Report może? Tak jest.
Hell yeah!
Spielberg na podstawie Philipa Dicka. Okej, Cine Nerdu. Jeszcze mamy dwa Ridleye Scotty do rozwiązania.
Tak.
Dostajemy 9 krateczek, wybieramy, odsłaniamy scenę filmową, no i zgadujemy tytuł. Każdy tydzień ma jedną tematykę, tak jak mówiłem, to jest Ridley Scott. Którą krateczkę?
Środek dół.
Środek dół. Jest to drama. Czyli <laughs> pytanie, czy to jest jakaś kostiumowa, czy tutaj widać kogoś...
Moje życie. Wydaje mi się, że wygląda kostiumowo tutaj ten element scenografii, który możemy zobaczyć.
Dobra, to spróbuję The Last Duel. Chociaż nie wiem, czy by w ten sposób określili. O! <laughs> Okej.
Easy!
Nie wiem, czy nazwałbym to... Znaczy, no na pewno to jest drama, nie? Ale...
Ale co, period drama?
No, coś takiego, nie? Że właśnie myślałem, że oni kostium albo coś takiego wpisują.
No, no.
Jest i Ben Affleck, jest Adam Driver i brakuje tylko kolegi Matta Damona. Przechodzimy do Framed, gdzie zgadujemy tytuł filmu na podstawie screenshotu z tego filmu, na podstawie kadru, klatki. Co proponuję?
Saving Private Ryan?
Nie ta wojna, <laughs> ale podoba mi się ten strzał.
<laughs> Uuu.
Kurde, no bo to jest jakby osobniki z pierwszej wojny światowej, nie?
Mhm.
To jest, Boże, on grał męża Meryl Streep w Żelaznej Damie, nie pamiętam <laughs> nazwiska aktora, ale znany taki brytyjski aktor.
Nie. Czy on grał też w Harrym Potterze profesora Slughorna?
Grał. Tak, ale dokładnie, ale nie, kurde, nie mogę sobie przypomnieć.
To jest tak...
On nawet w tym roku, rozmawialiśmy o nim w kwarcie kina, bo to był ten koleś, co wyszedł i przechodził tam całą Wielką Brytanię, żeby...
No. Mhm.
Chyba, to był chyba on.
Nie wiem, co za film nadal.
Dobra, jak pierwsza wojna światowa, wpiszemy 1000...
Tak?
Nie, co ty, to nie jest to, nie?
Nie.
Ale...
Totalnie nie ma tam takiego kadru.
Okej. Mamy małpę patrzącą na siebie?
Nadal dziwne.
Co?
Nie wiem.
W ogóle ma jakiś taki klimat coraz bardziej fantasy, jak na to patrzę.
Mhm.
Ale...
Game of Thrones. To nie może być.
<laughs> Gdyby to był film, to tak. Dobra, wpiszemy... Gdzie są kurde małpy? Planet of the Apes.
Okej.
No okej, właśnie chciałem powiedzieć, że rzecz się dzieje w Afryce.
O, Margot Robbie?
Margot Robbie i... Czy to jest Samuel Jackson?
Możliwe. Tak, to jest on.
Dobra, a Margot Robbie totalnie nie rozpoznaje filmu.
Ja też nie.
Out of Africa. To jest oczywiście za stare, no ale to jest...
Nie, nie.
A, Christoph Waltz. A, kurde, nie przypomnę sobie.
Ja nie wiem. Nie widziałam tego filmu na pewno.
Też nie. No, piszemy Water for Elephants, ale wiem, że po pierwsze go nie ma, a po drugie to nie jest.
Powinien tam być Robert Pattinson.
Tak. Kurde, piszemy King Kong. Wiem, to też wiem oczywiście, że to nie to, ale chcę zobaczyć.
Jesteśmy dzisiaj słabi w to.
A, to jest Tarzan. <laughs> Faktycznie, no.
Co?
Było tak, że Margot Robbie grała Jane, nie?
Serio?
No. I Aleksander Skarsgård przyjebał do tego filmu, a potem przyjebał do tego, do Wikinga jeszcze bardziej.
Ten. Ale okej. Wikinga?
Tak jest, okej.
Okej.
Dobra, rzeczywiście był taki Tarzan, który nikogo nie interesował.
<laughs>
Proszę zapowiedzieć Box Office Game.
Mamy tutaj wyniki z 26 listopada 1999 roku i mamy no, studia, z których filmy wychodzą, hajsik, który zarobiły, który tydzień są na rynku.
Tak. Tak.
Możemy sobie dobierać podpowiedzi i zgadywać, cóż to za tytuły.
Tak jest. 99, jak głosi tytuł książki wydanej w zeszłym roku chyba, czy 2 lata temu, najlepszy filmowy rok, napisana przez Briana Rafteriego i chcę ją przeczytać, bo taka teza pada. Dobra, mamy z Walta Disneya 80 baniek w 99.
Okej. Mhm.
Nawet nie pamiętam, jeśli to była jakaś animacja, to nie pamiętam kto, co sobie życzysz jako podpowiedź.
Mhm. Może dyrektor tak z grubej rury.
Dobra, ale jeśli to jest kreskówka, to wyjedzie takie nazwisko, <laughs> którego...
No to nie, to zróbmy sobie, wybierz coś innego.
To może zobaczymy na tagline.
No dobrze. Ej, no to Toy Story.
The Toys Are Back. Okej, Toy Story.
Ej, a mieliśmy ostatnio rozmowę o tym i ty powiedziałeś, że Toy Story było jakoś w chuj wcześniej.
Bo to jest dwójka.
Mówisz?
Tak, bo pierwszy...
No tak, bo Arbak, dobra.
No, pierwsza część jest 95 albo 96 rok, bo to jest pierwszy film Pixara w ogóle.
Tak. Ej, ale w dwójce była taka super smutna scena, jak zobaczyłam teraz tą kowbojkę Jessie, to no, I cried.
No. Tak. I ona jest grana przez... Chyba jest jakaś znana aktorka ją gra, ale... Zobaczymy, czy... John... Nie, to John Cusack jej nie gra chyba. Ale tak, bo ona jest oddawana przez tę swoją tą właścicielkę, nie? Co się przestaje nią interesować.
No.
Dobra, jedziemy dalej. MGM, 75 baniek zarobiło do 2 tygodni.
Mhm.
Jaką podpowiedź sobie życzysz?
Dyrektor. Teraz dyrektor.
Director. Tak.
Nie wiem, kto to.
Michael Apted. Ja nie wiem, czy to nie jest ziomek, który nie nakręcił, mogę teraz bardzo się mocno pomylić, angielskiego pacjenta, on chyba takie tam duże dramaty kręci, ale zobaczmy sobie jakiegoś aktora.
No. Uuu, okej. Mhm.
Pierce Brosnan. <laughs>
A może jakiś ten? To był jeszcze czas, kiedy Pierce Brosnan był...
To jest szansa, że to jest Bond, no.
Mhm.
To nie jest Tomorrow Never Dies, tylko... Tak, a może bardziej, a może właśnie Tomorrow Never Dies. W którym chyba, jeśli to jest to, gra Michelle Yeoh.
Mhm.
Ale to nie to. <laughs> Zobaczmy. Robert Carlyle. To jest koleś, który grał w Trainspotting. A zobaczmy sobie trzeciego aktora. I Sophie Marceau. No, ja nie wiem, czy to nie jest taki film, gdzie Pierce Brosnan nie kradnie czegoś. Thomas Crown Affair?
Okej.
Ale w tym gra René Russo, więc to musimy wiedzieć coś więcej.
Mm.
Okej. Kiedy rozpoczyna się odliczanie do nowego milenium, jest ciągle jeden numer albo jedna cyfra, na którą możesz liczyć, czyli co 007? Ale nie mogę sobie przypomnieć innego bondowego, no.
Tytułu bondowego.
Bond. Dobra, on grał tak, z Izabelą Scorupco, czyli GoldenEye, grał w Tomorrow Never Dies i grał w Die Another Day. A ten... Ej, chyba będę musiał poddać, bo nie ten.
Mhm, poddajmy. Nie wstydźmy się tego.
Okej. The World Is Not Enough. Z piosenką Garbage. Jest, w sensie ta piosenka nie jest słaba, tylko grają zespół Garbage.
<laughs>
Okej, Universal 30 baniek w jeden tydzień, albo w 2 tygodnie może.
Mhm.
Którą podpowiedź?
A weźmy sobie plot.
Dobra.
Raz weźmy grubo.
Od ten? Okej. <laughs>
A i wszystkie filmy są takie mega milenijne.
Tak, to prawda. Okej. Jericho Kane próbuje powstrzymać koniec świata, który zrobi szatan. O, nie możemy. Aha, bo nie stać nas na ten.
O, okej, nie wiedziałam, że tak działa.
Bo po prostu nie mamy już tyle punktów, bo 180 kosztuje plot, nie?
A, bo ona... Okej. A nigdy nie wzięłaś plotu tak.
To odsłonimy. Arnold Schwarzenegger, no właśnie dlatego, żeby nie zmarnować sobie tych punktów na ten.
No. Ma sens.
Sixth Day, coś takiego to się nazywa? The End of Days może, o. To jest taki jakiś gówniany film, jak Arnie miał chwilową przerwę w występowaniu, czy coś takiego i potem <laughs> masakra.
Mhm. That's it.
Dobra, Paramount Pictures.
Paramount.
No, a wszystkie filmy widzę konkretne siano, no.
Mhm.
Co odsłaniamy?
Pierwszego, albo drugiego aktora.
O. Christina Ricci. Dobra, zobaczmy pierwszego aktora.
Johnny Depp.
Johnny Depp i Christina Ricci. Zastanawiam się, czy to nie jest ten gangsterski film, gdzie on gra z Alem Pacino. Donnie Brasco. Ale jest szansa, że to było w 97 bardziej, no właśnie. <clears throat> I pewnie Al Pacino byłby drugim reżyser.
To reżyser dawaj. Ej, no to Edward Scissorhands.
Nie, za wcześnie.
Serio?
Za późno, znaczy się. Edward Scissorhands jest 91.
Aha.
<clears throat>
Charlie też nie.
Nie, to wcześniej niż Charlie.
Co oni jeszcze mieli? Oprócz tego, że każdy film.
Każdy film, no.
No.
Corpse Bride, nie? Czekaj.
Nie.
Tagline. Heads Will. A, wiem. Sleepy Hollow.
A, okej.
Tam jeździ na koniu ten ziomek bez głowy.
Mhm. Tak, jeździec bez głowy.
Faktycznie nie, tak, nie pamiętałem, że Christina Ricci grała w tym filmie.
No.
<clears throat> Okej, i piąty film.
Tagline.
Tagline. <laughs> Jest pierwszy film o Pokemonach.
Okej, Pokémon.
Ten, który jest bardzo smutny, bo ten się zamienia w...
I choose you. A?
Kurde, no dobra, zobaczymy. Nie?
Ha!
To się chyba nazywa po prostu Pokémon The Movie, ale nie mogę go... The First Movie.
To też mówi.
Tak, dobra, mamy to.
<laughs> Whee!
<clears throat> No ciekawy zestaw, oczywiście trzeba oglądać Toy Story.
Toy Story 2.
Moviedle. Jednosekundowe streszczenie filmu i zgadujemy. Ostatnio jest tragedia z tym.
Jakieś propozycje?
Devil Wears Prada. To nie jest to, ale był taki trochę vibik.
Ale podoba mi się, w którym kierunku idziesz. Dobra, tak jak mówiłaś, to nie to, ale patrzymy w tym kierunku.
No jakiś kurwa romkom taki, wydaje mi się, że to jest totalnie.
No. To też nie jest to, ale tu mi Bridesmaids mi trochę przychodzą. Dobra, 3 sekundy. Nie mogę wyczaić głównej typiary do tego.
Mhm. Trochę wygląda jak Natalie Portman, ale to chyba nie jest Natalie Portman.
To wpiszemy no strings attached. Jak masz jakiekolwiek skojarzenie, to na tym po prostu idę, bo nie ten, bo inaczej nie ma szans, żebym zgadnął.
No. Best Friend's Wedding? To wiesz, co mi chodzi?
Wiem. Dobra. Nie? Ale siara jest ostatnio z movie, to jest masakra. Wiesz co, mam propozycję.
Mhm.
27 Dresses.
O!
Yes! Widziałem przez ułamek sekundy, co jest oczywiście jakby normalne w tym quizie, widziałem twarz Katherine Heigl i to jest jedyna filmowa komedia, którą się pamiętam.
Mhm.
Dobrze, i na życzenie Ady rozwiązujemy księżniczki Disneya i musimy je latami nazywać. Mów te, które ci przychodzą, nie będziemy.
Ale w sensie, że która była w 37?
Tak.
Snow White.
Ale ona ma imię? Bo ona jest.
Snow White.
Aha, nie, Sleeping Beauty to jest Aurora. Okej, to możemy Aurorę od razu też dać.
Tak. Mhm.
<clears throat> Nie musimy po kolei, po prostu możesz te, które ci przychodzą.
A, jakiekolwiek?
Tak.
No to Jasmina, bo ją widzimy.
Tak jest.
Ta, Ariel.
Mhm. 89.
Ta, Cinderella.
Mhm. O, patrz, trafiłaś w 50, bardzo ładnie.
Mm.
To w 95 musi być Bella, nie?
Możliwe. Yes.
Okej, w 95 powiedziałbym, że Nala. Ciekawe, a nie liczą jej.
Kogo?
<laughs> Nie, z Króla Lwa.
Ta z Andar. Aha, no, dzidzia. Jak jeszcze były kurwa księżniczki?
A jak ma na imię dziewczyna z Princess and the Frog, z Księżniczka i Żab?
Tiana. Tiana, a Tiana była to już w 2009 właśnie. Ta Rapunzel.
A, bo ona była z Tangled, nie?
Tak.
Okej, faktycznie. O, jak ładnie, 2011.
Elza.
A, bo ona jest z Pixara, pewnie jej nie liczą do tych, nie?
A, racja. A myślałam, że 2013 to będzie ona. Mulan, no.
98 to będzie Mulan, nie?
Tak.
Nie pamiętam, kto to w 95 mógł wyjść.
To był pomiędzy?
Jane na pewno. A Jane nie jest liczona jako.
Nie.
Tak, księżniczka?
Myślę, że nie. A nie weszła, jak ją wpisałeś?
Nie, nie, nie.
Mhm. To na pewno nie. Jeju, a te późniejsze też będzie trudne. Dobrze, 2022 jak chyba księżniczka wleciała.
Ja właśnie cały czas próbuję, bo mam troszeczkę czasami problemy z rozróżnieniem, który jest film Pixara, a który jest film.
Mhm. Disney.
Ale nie, czekaj, ja głupio powiedziałem, przecież Frozen nie jest Pixara. To jest, nie wiem, o co mi chodziło.
A napisz Anna. O właśnie.
Też nie ma.
Mhm.
W 2022 wyszła
O.
Ale ten zaczask po prostu.
Nic nie wyszło. Ale 2013?
Dobra, zaraz się skończy quiz i tak i musieli.
O nie! Ale to było mało czasu!
No mało, mało, bo jest tylko 13 rzeczy do zgadnięcia.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Pocahontas oczywiście, tak, oczywiście była Pocahontas.
O, dobra, right. Aha, Raya była, Raya się liczy. Dobra, Merida była do zgadnięcia.
Dobra.
To głupio.
To jest dziwne, bo nie myślałem o tym Pixarze, a Merida jest z Pixara, nie?
Mhm.
Z Brave.
No.
Moana jest oczywiście z filmu Moana, który w niektórych krajach nazywa się Vaiana.
Tak, u nas się nazywa Vaiana.
To jest masakra. I Raya, a Raya jest dosyć fajnym filmem i jest.
Raya i ostatni smok? Coś takiego?
Tak, Raya jest pretty hot as well. Dobra, okej.
Creep alert!
Dziękujemy za oglądanie kolejnego rozwiązywania quizów z podcastem 5 na 5 w składzie Adrianna oraz Michał i zapraszamy jutro oraz na słuchanie podcastu. Ostatni odcinek jest o...
<laughs> Kwarcie kina.
Tak jest, czyli mówimy, no.
Czyli o premierach w grudniu.
Tak jest. Do zobaczenia.